Jest dzisiaj z nami pan minister Antoni Macierewicz.
Bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo jest mi miło móc gościć u Państwa dzisiaj w polskim Toronto. Bardzo serdecznie dziękuję Gazecie Polskiej, klubom Gazety Polskiej za... Szanowni Państwo, no, to spotkanie poświęcone jest też, ja chciałbym je poświęcić przede wszystkim relacji związanej z pracami zespołu parlamentarnego, którym kieruję, a który zajmuje się analizą, badaniem przyczyn tragedii smoleńskiej. Ale oczywiście jestem posłem Rzeczpospolitej, nie ograniczam się do tej problematyki, chociaż jej właśnie poświęcam najwięcej czasu. Nie ma wątpliwości, że tak jak dla wielu ludzi, myślę, że dla bardzo wielu Polaków, dla mnie ten dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku zmienił po prostu wszystko. Zmienił po prostu wszystko. Wczoraj a w London jeden z, a z witających mnie Polaków powiedział, że przeżywamy czasy posmoleńskie. I jest w tym określeniu bardzo wiele prawdy. Jest oczywiste, że na co dzień tego możemy nie dostrzegać. Jest oczywiste, że na co dzień zajmujemy się no, tym, co wymaga, czego od nas wymaga życie, tego, co jest zawarte w tej łacińskiej sentencji mówiącej, że primere vivere deinde philosophare. Najpierw trzeba przede wszystkim żyć, załatwić sprawy podstawowe, potem się zastanawiamy nad sprawami szerszymi. To jest zupełnie naturalne. Ale gdzieś z tyłu głowy ta sprawa dramatu smoleńskiego nam przez cały czas przypomina o tym, że całe życie Polski się zmieniło w ciągu tych kilkunastu sekund, że wszystko się wywróciło do góry nogami, że te nadzieje, jakie mieliśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku, iż oto będziemy mogli wreszcie po dwustu latach nieustannego strachu, nieustannego zagrożenia, nieustannego poddawania, poddania, bycia poddanym presji z obu stron wielkich mocarstw i kwestionowania naszego prawa w ogóle do życia, znowu tamten straszliwy cień powrócił. Jakkolwiek byśmy ten cień odpędzali, jakkolwiek byśmy e, zagadywali tę rzeczywistość, no to nikt nie jest już w stanie zmienić tego, że znowu na Polskę spadło coś, co jest wyjątkowe na świecie, ale wyjątkowe w sensie tragizmu, że musimy mieć świadomość, iż taka tragedia, w której w ciągu kilkunastu sekund śmierć poniosło całe kierownictwo państwa, śmierć poniosło całe szefostwo wojska, śmierć poniosła cała jakby centrum elity narodu, że taka tragedia nie zdarzyła się nigdy. Po prostu nigdy żadnemu narodowi. Bez względu na to, czy mówimy o czasach wojennych, czy mówimy o czasach pokojowych, nigdy jeszcze, ani w pokoju, ani w wojnie, żaden naród, żadne państwo takiego straszliwego ciosu nie otrzymało. I jest w tym coś, co sprawia, że, powtarzam jeszcze raz, możemy próbować o tym nie myśleć, możemy e, pędzeni normalnymi potrzebami życia, możemy się od tej, od tej pamięci, od tego straszliwego obrazu odwracać, ale tak czy inaczej on nas dosięgnie. I dlatego właśnie zajmując się różnymi rzeczami, tak jak to jest w normalnym, w normalnych obowiązkach poselskich, ta sprawa jest w centrum mojego zainteresowania. Być może, być może stało się tak, że mnie pan premier Jarosław Kaczyński powierzył tę funkcję zajęcia się sprawą smoleńską, że jestem zapewne jedynym żyjącym politykiem Polski, czynnym politykiem Polski, który kierował swego czasu służbami, specjalnymi służbami cywilnymi, a także specjalnymi służbami wojskowymi. Są politycy, którzy mają doświadczenie dotyczące służb cywilnych, są tacy, którzy mają doświadczenie służb, kierowania służbami wojskowymi, ale faktycznie tak się złożyło, że tylko na mnie spadło to doświadczenie z kierowania i jednymi, i drugimi, a w tej sprawie, nie przesadzając roli służb, nie mitologizując roli służb oczywiście i nie czyniąc z tego jakiegoś nadzwyczajnego problemu czy nadzwyczajnej wiedzy, bo tu jest bardzo wiele mistyfikacji, często wytwarzanych przez same te służby, które chętnie otaczają się taką otoczką tajemnicy po to, żeby łatwiej czynić z siebie nadludzi, którzy mogą, mają w rękach władzę życia i śmierci. Tak oczywiście nie jest. To są normalni ludzie, czasami z większymi słabościami i większymi problemami niż ci, którzy zajmują się na przykład sprzedażą gazet. Naprawdę, to nie jest tak, że to są jacyś specjalni nadludzie. Niemniej przeto jest to pewna specyficzna wiedza i specyficzna Grupa, która w Polsce szczególnie po roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym odgrywa przez całe te dziesiątki lat szczególne znaczenie. Olbrzymie znaczenie. Tak jest. I można by powiedzieć, że to znaczenie wzrastało w ciągu tych kilkudziesięciu lat i wcale się to nie zmieniło po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Czy ta kwestia i czy ta wiedza, czy to doświadczenie ma znaczenie przy analizie e, tragedii smoleńskiej, czy nie, no na to ostatecznie odpowie przyszłość, ale nie ma wątpliwości, że jest ona niezbędna. Ja nie twierdzę, że wystarczająca w żadnym wypadku. W żadnym wypadku. Być może wiedza dotycząca funkcjonowania e, silników lotniczych jest tutaj ważniejsza niż wiedza dotycząca e, służb specjalnych, ale jedna i druga jest z pewnością, jest z pewnością przydatna do analizowania tej, e, tego, co się zdarzyło. Czasy posmoleńskie charakteryzują się tym, iż stajemy znowu wobec pytania o to, czy i w jakim kształcie może przetrwać i jakie działania są niezbędne, by przetrwało państwo polskie. Tak naprawdę jest. Tak naprawdę jest i z tą świadomością do całej tej problematyki podchodzimy. Oczywiście nasi wrogowie też są tego w pełni świadomi, więc proszę, żeby Państwa nie dziwiło, ani nie gorszyło to, że na zespół parlamentarny, także na mnie osobiście, nieustannie od rana do nocy z mediów różnych sypią się same potwarze, ataki, a różnorodne wymysły i różnorodne przede wszystkim kłamstwa. To jest tylko świadectwo tego, że nasi wrogowie świadomi są, jak ta sprawa jest ważna, jak ta sprawa jest kluczowa. I bez względu na to, czy podają to w formie e, próby kpin z naszej pracy, czy podają to w formie ataków na naszą pracę, tak czy inaczej jest to świadectwo, iż zbliżamy się do wyjaśnienia tej katastrofy, tej tragedii. Czasami mówi się, a i bardzo mnie to bulwersuje, iż oto po trzech i pół lat mniej wiemy na temat tej katastrofy niż było to na początku. Mniej na ten temat podaje do wiadomości publicznej rząd Donalda Tuska. To jest prawda. Najchętniej w ogóle by o tym nie mówił i marzy o tym, żeby w ogóle nad tą sprawą zapadła cisza trumienna. Tak, takie jest stanowisko rządu Donalda Tuska. Ale wiedza na temat przebiegu tej tragedii w ciągu tych trzech i pół lat jest W sposób zaskakujący duża. Zaskakujący duża. Ja naprawdę nie marzyłem o tym wtedy, gdy zacząłem się tą problematyką zajmować, że minie zaledwie trzy i pół roku i ja będę mógł, bez względu na to, czy to jest Warszawa, czy to jest Toronto, czy to jest Chicago, czy to jest Londyn, przedstawić społeczeństwu, przedstawić słuchaczom, przedstawić Polakom, ale także przedstawić w Parlamencie Europejskim dosyć dokładny i szczegółowy opis przebiegu wydarzeń, także zrekonstruowany w wizualizacji, zrekonstruowany na podstawie bardzo szczegółowych, precyzyjnych danych pokazujących, jak minuta po, po minucie i sekunda po sekundzie to się działo. Ale przede wszystkim nie sądziłem, że minie tak niewiele czasu, gdy będziemy mogli precyzyjnie powiedzieć, dlaczego doszło do tej katastrofy. Nie dlaczego w sensie wywodu polityczno-ideowego, bo to było banalne w jakimś sensie i jasne od samego początku. I jasne od samego początku. Nie trzeba strasznie wielkiej filozofii, żeby zrozumieć, dlaczego dochodzi do tak straszliwej tragedii, w której ginie prezydent Rzeczpospolitej, który jako pierwszy, jako pierwszy po czasach wielkich polskich polityków, takich jak Piłsudski, takich jak Dmowski, a podjął tę wielką myśl będącą fundamentem polskiej racji stanu. Nie będącą myślą lewicową, prawicową, liberalną, konserwatywną, ale fundamentem polskiej racji stanu, czyli myśl o stworzeniu wokół Polski przestrzeni dobrobytu i wolności, porozumienia państw i narodów, od Odry do Kaukazu i od Morza Bałtyckiego do Morza Czarnego. I co więcej, i co więcej, prezydent, któremu udało się dzięki wielkiemu talentowi, dzięki wielkiemu uporowi, ale także dzięki zrozumieniu, iż a, jest to, co się, co się nazywa w, w społeczeństwach anglosaskich window of opportunity, prawda? Pewna szczelina możliwości, która się nagle pojawia, w której trzeba zaangażować wszystkie siły, żeby to, co najważniejsze dla danego narodu, dla danego państwa zrealizować. I to Lech Kaczyński znakomicie rozumiał, że rządzi, jest prezydentem w momencie, kiedy jest pewna przestrzeń moż- możliwości zrealizowania polskich aspiracji, polskich szans i polskiej perspektywy historycznej, której nie było wcześniej i której może nie być w przyszłości. Ona ciągle jeszcze istnieje, chociaż my z niej już korzystać nie potrafimy. Symbolem tego działania, chociaż ono się rozkładało na bardzo wiele szczegółowych zachowań, inicjatyw, rozmów, decyzji, et cetera, et cetera, o których oczywiście możemy mówić, jeżeli Państwa to będzie interesowało, ale symbolem tego działania było oczywiście, była oczywiście wyprawa gruzińska, jeżeli tak można to nazwać. Ten moment, kiedy podczas agresji Federacji Rosyjskiej na Gruzję, gdy wojska rosyjskie już docierały do stolicy Gruzji, to właśnie Lech Kaczyński po przeprowadzeniu całego szeregu rozmów dyplomatycznych, głównie ze Stanami Zjednoczonymi, głównie z panem prezydentem Bushem, ale także, ale także z panem prezydentem Sarkozy, który był wtedy szefem Unii Europejskiej, a doprowadził do porozumienia wszystkich szefów państw Europy Środkowej i wraz z nimi udał się do Gruzji, by tam na wielkim wiecu w stolicy, w środku stolicy, w centrum stolicy powiedzieć, że wojska rosyjskie będą zatrzymane przez całą społeczność wolnego świata i że nigdy się wolny świat i nigdy Polska się nie zgodzi na to, by agresja była sposobem rozwiązywania militarna, była sposobem rozwiązywania konfliktów i że NATO będzie broniło, będzie broniło Gruzji. I wojska rosyjskie rzeczywiście musiały się cofnąć. Oczywiście tych działań, które do tego doprowadziły, był cały konglomerat, była cała panorama różnorodnych działań od tego wiecu przez, przez podróż pana, pana prezydenta Sarkozy do Moskwy i rozmowy z Putinem, przez, roz, przez rozmowy, które prowadziła także pani Condoleezza Rice z Putinem, po wiec, o którym mówiłem, no i wreszcie po wysłanie okrętów amerykańskich w kierunku wybrzeży czarnomorskich Gruzji. A więc mieliśmy, powtarzam jeszcze raz, całą paletę działań, ale centrum tych działań, ale osią tych działań, ale człowiekiem, który je organizował od rana do nocy przez wiele, wiele tygodni i miesięcy, był prezydent Polski Lech Kaczyński. I warto sobie z tego zdawać sprawę. I są tacy na świecie, bo niestety nie Polacy. Niestety najczęściej jest tak, że wśród Polaków bardzo chętnie przyjmuje się ten kpiarski ton, a cóż on tam mógł zrobić, ale przecież on w ogóle nie miał żadnego znaczenia. To było w ogóle takie, ach, taka sobie wyprawa, która po prostu miała być może jakieś tam propagandowe, ale w rzeczywistej polityce to nie odgrywało żadnego znaczenia.
Przy wielu z tych rozmów w ciągu poprzedzających tę wyprawę miesięcy byłem osobiście. I mogę być świadkiem w tej sprawie. Było więcej osób oczywiście, nie tylko ja. I mogę być świadkiem w tej sprawie. I chcę powiedzieć, że bez prezydenta Lecha Kaczyńskiego wojska rosyjskie by Gruzję zajęły. I trzeba sobie z tego zdawać sprawę. My często przechodzimy nad tym do porządku dziennego, ale są dwa narody i dwa ośrodki państwowe, które świetnie rozumieją, że jest inaczej. Po pierwsze są to Gruzini, dla których Lech Kaczyński jest ich bohaterem narodowym. W Warszawie nie ma jego placu. W Warszawie nie ma jego pomnika. W Warszawie nie ma jego ulicy. A w, a w Tbilisi są. Są place, są nabrzeża, są pomniki i każdy Gruzin, gdy tam się pojedzie, pamięta, że to Lech Kaczyński ich uratował. No i jest drugi naród, a zwłaszcza druga elita państwowa, która też o tym pamięta, chociaż wyciągnęła dokładnie odwrotne konsekwencje. To jest, to jest elita rosyjska. To jest elita rosyjska, która też była w pełni świadoma, że bez Lecha Kaczyńskiego, bez Prawa i Sprawiedliwości, bez tej myśli państwowej niepodległościowej, która jest przez tę formację reprezentowana, bez tego oni by problem a tak zwanej bliskiej zagranicy rozwiązali już dawno i nie mieliby tej kwestii. Nie byłoby takiego problemu. Nie byłoby problemu i Polska wróciłaby do tej funkcji, jaką pełniła przez ubiegłe dwieście lat, czyli przedpola niemieckiego i przedpola rosyjskiego. Takiego terenu, przez który się przewalają wojska, wpływy, yy, tak powiem, handlarze, yy, interesy, ale które w istocie jest tylko yy, rodzajem, że tak powiem, yy, materiału, który się używa. No, czasami niezłej poezji. Innym razem niezłej, niezłej yy, yy, muzyki, prawda, pięknych kobiet, bardzo wspaniałych wzruszeń, ale znaczenia politycznego nie ma żadnego. Od, otwarta równina, którą trzeba brać w planach strategicznych yy, z punktu widzenia przejścia przez nią. Dwie, może trzy przeszkody wodne, które trzeba uwzględnić wtedy, gdy się planuje atak czołgów. Koniec, nic więcej, zero. I nazwa, która kiedyś coś przypominała, ale państwem, ale podmiotem to ten obszar miał nie być. A był, jest i mam nadzieję, że jeszcze będzie. Mówię o tym wszystkim, żeby Państwu wpro- żeby Państwa wprowadzić w całą tę problematykę, nie przesądzając, i to chcę bardzo jasno podkreślić, bardzo jasno i bardzo silnie, nie przesądzając, kto doprowadził do tragedii smoleńskiej, bo ja tego nie wiem.
Bo ja tego nie wiem, ja mogę różne rzeczy przypuszczać, ja mogę mieć różne hipotezy, ja mogę mieć różne podejrzenia, ale nie jestem tutaj po to, żeby Państwu przedstawiać moje podejrzenia, przypuszczenia i hipotezy. Ja Państwu będę przedstawiał wyłącznie fakty, które zostały przez nas, przez zespół parlamentarny już stwierdzone.